Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest zakończenie roku szkolnego, jakby koniec szkoły średniej to takie bardzo dziwne uczucie, nie wiem. E, w sumie trochę jest mi przykro, jakoś tak już pewien rozdział się kończy i teraz co dalej. E, także ja się szybko ubieram i, i lecę na zakończenie roku. Czekamy na sushi teraz. Pizzkę już mamy, sushi i jedziemy do domu.
Nareszcie.
Jedzie na vloga. Musisz pozdrowić moich widzów.
Pozdrawiam widzów.
Ale on nie był jakiś taki, że... Dziękuję.
Jak chcecie.
Mamy, mamy pizzkę, mamy e, pizzka jest, sushi jest, pokaż Inka sushi. Jest sushi, sushi. I, i jedź, idziemy jeść. Jedziemy jeść. Proszę, o ja, jaki ser dziwnie taki ten, jakiś y, paski.
No i musisz sama sobie pokroić.
Proszę bardzo, y, jaka piękna róża, y, róża.
Nie, tak.
Truska z róży.
Do tego sushi by się przydało.
Piękne sushi, dziewczyny jedzą smacznego, a to moja pizka i Oli pizka. Ale pachnie, Jezu, jak pachnie. O, są osioł, osiołki se śpią. Znaczy jeden śpi, drugi sobie leży. Żyje. No, no i obudziłeś oseł, osiołka. Cicho, Tysiu. E, tak, dzisiaj jesteśmy w... Jak to się nazywa?
Nie wiem, gdzie my jesteśmy.
No, <laughs> ja też nie wiem, gdzie jesteśmy.
Na jakiejś farmie szparagów.
Ale bardzo fajnie. Jest tutaj jest dużo dań z, ze szparagami. Tutaj w sumie ta miejscówka słynie ze szparag, szparagów. Jezu, jak się odmienia. Ciężkie to. Yy, no, są też zwierzątka. I są też yy, truskawki. Ło, patrzcie, tam jest truskawek. Czekajcie, nie.
Plantacja truskawków.
No. I ponoć tutaj można też samemu, znaczy samemu, można jakby mieć koszyk i można je też sobie zbierać. Truskawki, chyba były maliny, jagody i coś.
No i szparagi też, nie?
I tak. I można sobie przyjść i tak pozbierać, tylko chyba to trzeba się umówić. Bo tak chyba z marszu to tak nie można.
No i też w czasie, w którym one są już dojrzałe, nie?
Tak. O, tu jakiś kwiatuszek. Jakiś pojedynczy kwiatuszek.
Kwiatuszek.
Tak, spacerek. No, a ja też nie mówiłam, skończyłam szkołę, było piątek to zakończenie. Także oficjalnie już jestem absolwentką, teraz maturzystką i teraz tylko za tydzień yy, matury, za tydzień matury, tak.
O, się coś chyba rozłożyło.
No, będzie dobrze.
Za dwa tygodnie.
Za tydzień.
To kiedy ty masz?
No już nie teraz ten wtorek, tylko w kolejny wtorek.
To za prawie dwa tygodnie.
Nie, to już jest prawie tydzień. Ja już nie liczę teraz tego.
A.
No. O, patrzcie, tam są jeszcze osiołki. Sobie, sobie jedzą e, sianko.
Ładnie pachnie. Basinka, dokładnie.
Tak. Ja e, z Ptysiem na rękach, bo Ptysiek... Bo Ptysiek krzyczy na osiołki. No i już, Ptysiu.
Taki ładny widok miała być.
Nagrywałam cię.
A!
Nagrywam cię, chyba jesteś jakoś w kadrze. Pokażę wam baby osiołka. Zobaczcie. A to jest jego mamusia. O, śliczny.
Ej, go jakimiś pucharki.
No to ty, tak, weź telefon. No i ja teraz jak ja mam podejść z ptyśkiem.
Normalnie, podchodź na szybko i go głaśnij.
Futerko. Jaki puszeczek. Zobacz, to osiołek jest. Nie bój się osiołka.
Cześć, słodziaku.
No już.
<gasps> Jakie ty masz chrapeczki malutkie.
No już. No już.
O Jezu!
No już. Tyś! Tysiu, chodź do mnie, chodź. Chodź. Ech. Chodź, chodź. Ptysiu. Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. O dobra, już, już, nie krzycz. Motylki tutaj ładne latają w parku. Wszędzie motylki. Mega ładnie, jak, jak motylarni, naprawdę. Ale z bliska wygląda jak taki liść, idealny kamuflaż.
W tym vlogu, vlogu będzie jeszcze szybki haul zakupowy.
Tak.
E, dlatego Martysia była ostatnio na lumpach i kupiła sobie dużo rzeczy.
<laughs>
Ile rzeczy?
dziewięć.
Za?
dwadzieścia osiem osiemdziesiąt siedem.
No, średnio wszystko było po dwa trzy złote, tak mniej więcej.
Yy, tak, w zależności od rzeczy, więc już pokazujemy.
No, tak, a ja mam jedną rzecz, którą też kupiłam pojedynczo i jest. Zaczynasz.
To ja zaczynam?
Tak.
Dobra, to zacznijmy może od w sumie jednej z najładniejszych rzeczy.
Sukienka.
Sukienka niebieska w kratkę.
Nie dasz rady tak wyżej, czekaj.
Jest na mnie ciut przyszeroka, ale ja sobie ją zwężę oczywiście.
Jeszcze wyżej, jeszcze.
I ja szukałam bardzo długo, bardzo długo <laughs> takiej, tylko że w czerwoną kratkę. No niestety, jak się nie ma coś lubi, to się lubi coś ma, ale jest piękna i kosztowała mnie całe, uwaga, uwaga, yy, dwa osiemdziesiąt osiem.
Jest na zamek z tyłu. Za sukienkę. Dobra, to jak jesteśmy już przy sukience, to ja od razu pokażę swoją.
Bardzo podobną w ogóle.
I kupiłam ją z myślą, że ją przerobię i na przykład będzie osobno góra, osobno dół albo coś takiego. Ale jak ją założyłam, to tak mi się spodobała, że no nie jestem w stanie jej przerobić. O, ej, w ogóle to jest Primarka, nawet nie wiedziałam.
O!
Nie komentujmy rozmiaru, jest ogromny rozmiar, ale jest giga ładna, taka beżowo-biała. Też ma marszczony ten przód i na dole ma takie falbanki. Nie, nie będziemy ich przymierzać teraz, bo troszeczkę mamy mało czasu, więc musi wystarczyć po prostu takie szybkie, jak to się nazywa? Po prostu pokazywanie, pokazywanie, po prostu.
Luknięcie, no coś, coś takiego. Ile ty za nią dałaś? cztery złote?
Tak, no, no, cztery, cztery złote, bo to było wszystko za cztery złote w ten dzień, więc fajnie.
cztery złote. Kolejna sukienka, tym razem z Pretty Little Thing.
Bardzo ładna. Muszę ją przymierzyć, bo mi się bardzo podoba.
Nie wiem, czy ją widać do końca, ale jest przepiękna, dam za nią, uwaga, uwaga, całe dwa pięćdziesiąt sześć.
Wyobrażacie to sobie? Jakby śliczna.
I ona w ogóle została skasowana jako spódnica, to jest sukienka.
Czekajcie, wam pokażę z bliska. No przepiękna jest. Przepiękne ma kolory, taka wakacyjna, wygląda jakby takie na jakieś, wiesz, wiesz festiwa- festiwale, coś tam.
Jest cudna. Jak lawa wygląda.
Bardzo ładna, bardzo ładna.
I ciekawostka, w lumpie były takie dwie, tylko że ta druga jakby miała ten sam print, ten sam materiał, w ogóle ta sama firma, tylko że miała takie wycięcie na plecach, ale niestety nie podobała mi się aż tak.
Mhm.
Więc postanowiłam wziąć tą, no i po prostu jest świetna.
Przepiękna.
Kolejne są koszule, ja jestem fanatyczką koszul.
Tak, chyba już to wiecie. Tak mi się wydaje.
Chyba tak, chyba tak. E, więc dobrze, pierwszą jest taka piękna w papuszki. No, jest po prostu cudowna i kosztowała mnie, uwaga, uwaga, yy, trzy trzydzieści pięć, dokładnie. I druga koszula, obie są ogromne.
Ta jest, ta jest giga ładna, ta mi się bardzo podoba.
A, zobaczcie.
Ta jest bardzo ładna. Ten fiolet jest przepiękny, no.
Piękna fioletowa w czachy. Cudna i ona mnie kosztowała trzy dziewięćdziesiąt dwa, także trochę więcej, ale po prostu ma więcej materiału, nie?
Bardzo ładny ma print. Ale za koszulę, no. Śliczna.
Cudo, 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 cudo.
Tak, kolejna rzecz.
Kolejna rzecz, ba- basic, basic totalny.
Już podobne masz, nie? No.
Jest to golf bez rąk.
<laughs> Golf bez rąk.
Za złoto osiemdziesiąt dwa i to nawet pamiętam, więc nie muszę sprawdzać.
Tak, czarny basic, fajny.
E, właśnie.
Coś takiego teraz, crazy.
Giga, piękna, po prostu bluzka, spójrzcie na te rękawy. Jakby, albo na to wykończenie na dole.
Zaraz przybliżę, daj.
No po prostu cudo.
Okej, daj.
I faktura tego materiału, nie no, I mean, cudo, cudo, cudo.
Zobacz.
I za nią dam, uwaga, uwaga, dwa dwanaście.
No, dwa dwanaście.
Jakby tego nie wziąć, przepraszam bardzo. Yy, kolejna rzecz, która może nie każdemu się spodoba, ale jest to taka torba materiałowa. Ja często w takich chodzę.
Taka w Marcysi stylu właśnie, no mi się z tobą kojarzy takie właśnie.
Tak, a trafiła się okazja, jest naprawdę w super stanie i kupiłam ją za chyba dwa dziewięćdziesiąt pięć? dwa dziewięćdziesiąt pięć, dokładnie. Także torba za trzy złote niespełna, mega spoko. I ostatnie dwie rzeczy, uważam, że świetne, akcesoria.
To są takie dodatki też.
Otóż paski, jak wiecie, ja kocham paski.
Tak.
Yy, może nie bardziej niż krawaty, ale kocham.
Kolekcja się powiększyła o kolejne dwa.
Pierwszy, to była najdroższa rzecz z całego haulu i kosztuje ona pięć czterdzieści, w sensie kosztowała. Jest to cały blaszany pasek, jakby zobaczcie to. To jest po prostu coś świetnego. Taką ma klamrę.
Czekaj, daj.
Nie wiem, czy to widać. Jeszcze jest z metką w ogóle. No po prostu świetny. I przez to, że jest no metalowy cały, to był trochę ciężki, ale pięć złotych za taki pasek to i tak jest serio spoko.
No. Jest.
I kolejny.
Ten jest genialny.
Z Mario, co nie? I jakby to jest w ogóle skóra, to jest w ogóle skóra, co nie? Jakby y, to można odpiąć sobie ładnie. W sensie pasek od klamry, bo jest na y, guziczki takie. I patrzcie to.
<laughs>
Czy wy to widzicie? Ta klamra. Można sobie po prostu zmieniać tego grzybka i to jest w ogóle oryginalne z Nintendo, dwa tysiące jedenasty rok. I mean,
Ile za niego dałaś?
nie pamiętam. Yy, trzy osiemdziesiąt pięć.
To też nie za dużo. No.
Jakby mega mało. No ty...
Także no, nowe ciuchy do kolekcji, nowe ubrania. Nie wiem, czy teraz widzicie, ale Marcja ma kosz- top z ostatniego haulu, ja mam koszulę też z jakiejś ostatniej hol, holi, także cały czas chodzimy w tych ciuchach, się przydają. Idealnie koszule, ja teraz będę pol- polować na koszulę, także już niebawem, znaczy nie wiem za jaki, cza- jaki czas, ale za jakiś czas znowu będzie haul lumpeksowy.
Musimy iść. Dokładnie.
Yy, mam nadzieję, że coś znajdziemy fajnego.
Oby.
Tak, także <laughs> dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejny czwartek o siedemnastej.
<laughs>
Pa!